Siemanko, mam nadzieję, że humor gituwa, bo dziś lecimy z nowym i ciekawym tematem. Bo w dzisiejszym odcinku przygotowałem dla was pięć najlepszych reakcji w Fortnite. Czyli seria, którą możecie znać z Brawl Starsa, ale tym razem nie będą to reakcje na postacie. A jakie to będą reakcje? Po prostu oglądajcie odcinek do końca, bo warto. Zaufajcie mi, słowo honoru Przemka. Tutaj zwycięzca z poprzedniego odcinka, jeżeli wy chcecie wygrać Robuxy, to nic trudnego, wystarczy, że napiszecie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony napój. A, tak sobie wymyśliłem takie pytanko. Dawajcie znać w komentarzu. Tutaj, tutaj jeszcze wpadajcie na mojego Instagrama, link w opisie, a my jedziemy z tym śledziem i jest gitara. Jest gitara? Dlaczego to powiedziałem?
Tup, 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 tup.
Subujcie Przemka!
Nie wiem, czy jesteście na to gotowi, ale skoro kliknęliście w ten film, no to musicie być gotowi. Bo ta reakcja po prostu zwali was z nóg, mówię wam. Brat tego chłopaka postanowił, że zostanie ehehe, dowciapnisiem normalnie, koń by się uśmiał. I wyda wszystkie fałdolce z jego konta. Ciężko zarobione fałdolce, albo wyżebrane od mamy. <laughs> Ustawił kamerkę w rogu pokoju i tylko czekał, czekał na jego reakcję. A czekać było warto, bo zobaczcie sami.
No. No. Is this? No. This is the worst pickaxe in the game! No!
No świat się dla niego chyba w tym momencie serio zawalił, ale w sumie no ja też bym się wkurzył, gdyby ktoś wydał moje pieniądze bez mojej wiedzy. No kto by się nie wkurzył? Ja bym się wkurzył, ty byś się wkurzył, wszyscy byśmy się wkurzyli. Kto by też się wkurzył, zostawia teraz łapkę w górę. Telewizor okazał się dla niego zbyt mocnym przeciwnikiem, dlatego poszedł po coś łatwiejszego do wyżycia się, także poszedł po brata po prostu.
What is this? What is that?
That's a hundred fifty V-Bucks.
What is that?
You tell me. You had to have bought it.
No ja bym powiedział, że to jest telewizor. No na co pokazujesz? Na konto? No nie, no na telewizor. Ech, te nieśmieszne żarty prowadzącego.
I did not buy this. This is the worst pickaxe in the game.
I.
It's, what is this? I'm done.
It's a glider.
You're paying for this!
Zabrzmiało groźnie. Ja to bym się przestraszył. Dlatego lecimy do punktu drugiego, bo wiecie, trochę się cykam tak na sześćdziesiąt procent. Chwilę przed tragedią został nagrany ten film. Dlaczego tragedią się zapytacie, Przemek? Dlaczego? A to dlatego, że ten gracz kupił w Fortnite skina, którego wcale ani troszeczkę nie chciał. Po prostu misklik.
Our, uh, finish this video. No! I bought it! No!
No way! I, I can't believe I just did that. No! No, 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 no. How do I...
No i co w tej sytuacji może zrobić? dwa tysiące fałdolców wydane, czyli kaska dość spora, a z tego co wygląda, ten gracz wykorzystał już trzy możliwości zwrotu na konto zakupionego przedmiotu, no to czyli jest mały, malutki problemik.
I used all my refunds. No! I used all my refunds. I don't want this skin. No! No! I hate this skin so much.
dwa tysiące fałdolców jest chyba po prostu nie do odzyskania. No i to jest niestety ta zła informacja. Ale jak można przez przypadek kliknąć zakup? No jak? Znaczy się, no istnieją na to jakieś szanse, ale no są to raczej małe szanse, przynajmniej tak mi się wydaje. Ile to zbiegów okoliczności musi wystąpić, żeby stało się takie nadprzyrodzone zjawisko? A czy wam się kiedyś zdarzyło kupić coś przypadkowo w Fortnite? Dajcie znać w komentarzu. Starsi gracze w Fortnite'a na pewno pamiętają ten event w dwa tysiące dziewiętnastym roku, w którym pojawiła się czarna dziura w Fortnite. Już dwa lata od tego momentu minęło. Dwa lata, jak ja się czuję stary w tym momencie. A pamiętam, jakby to było dziś. Pamiętam, że niektórzy myśleli, że jest to koniec Fortnite'a i już nigdy w życiu nie będą w stanie w niego zagrać. Bo jedyne co wyświetlało się po uruchomieniu Fortnite'a, no to po prostu właśnie czarna dziura. Co jednak później okazało się kłamstwem, skoro nagrywam dla was ten odcinek, Fortnite nadal istnieje. Ale niektórzy tamte wydarzenie wzięli do siebie zbyt poważnie i właśnie zobaczycie przykład takiego gracza.
The map anymore. I want my own map.
No i widzicie, co narobiliście Epic Games, no i nastraszyliście chłopaka, przez was płakał, no jak tak można, normalnie, on już całe życie przed oczami pewnie przeleciało. Czarną dziurę to wy Epic Games w głowach macie. Tym bardziej, że są teraz plotki, że czarna dziura ma powrócić w tym sezonie do Fortnite'a, także pożyjemy, zobaczymy. A jeżeli wy chcecie więcej kontentu Fortnite'owego na tym kanale, no to musicie mi to po prostu pokazać. Zostawcie suba, suba z dzwoneczkiem, tutaj wam się wyświetla, sub z dzwoneczkiem widzicie, albo tutaj na czole wam się wyświetla. Walnijcie w moje czoło tutaj w tym momencie, no i łapka w górę, łapka w górę musi być koniecznie, a my lecimy do punktu numer cztery. Gracz, którego za chwilę zobaczycie, chciał po prostu się popisać, że potrafi klikać wszystkie przyciski na padzie jednocześnie randomowo i nic zupełnie się nie stanie. Ale stało się. Pech chciał, że wydał dwa tysiące fałdolców na randomowego skina, którego wcale, wcale, wcale nie chciał. I jego reakcja na to wszystko jest po prostu mega, mega, mega zabawna.
Listen to that. No! Oh my god! Oh my god, no! <laughs> No! No! Oh my god. Oh no! No!
Ja wiem, że nie można śmiać się z czegoś nieszczęścia, ale wiecie, hehe, no sam się o to prosił, no kto mu kazał klikać w tego pada tak randomowo, no czy ktoś mu kazał, chciał się popisać, no to teraz zbiera tego żniwa, no. Przecież nikt mu nie kazał klikać jak powalony w tego pada. Więc chillera, utopia i ciesz się tylko, że droższego skina nie kupiłeś. To takie, to taki największy plus tej całej sytuacji. A jakie jest wasze zdanie na ten temat? Napiszcie w komentarzu, bo będę przypinał wam serduszka.
Ja to chyba naprawdę zrobię serię z dzieciaków, które przypadkowo kupiły coś w Fortnite, bo ja widzę, że te nagrania, które udało mi się znaleźć, to jest prawdziwe złoto. Także zostawcie łapkę w górę, jeżeli taki odcinek byście z chęcią obejrzeli. To będzie dla mnie znak, że mam coś takiego nagrać. A ja już pokazuję wam delikwenta, który, jak się domyślacie, no kupił skina Fortnite zupełnie przypadkowo i później bardzo, ale to bardzo tego żałował.
<gasps> No! I didn't mean to. I mean it freestyles. Are you kidding?
A jeżeli wy macie jakieś reakcje z Fortnite na cokolwiek, cokolwiek co jest powalone i naprawdę nadaje się do odcinka, no to wysyłajcie mi to na mojego Instagrama w prywatnej wiadomości, do którego link macie w opisie. Każdą na pewno zobaczę. A warto wysłać, bo być może pojawisz się w odcinku. Także czym prędzej do opisu klikaj na mojego Insta, a ja chciałbym się z wami pożegnać. Siemanko i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Suby, łapki, bla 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 i nara!